Cześć moi drodzy, zapraszam Was na wspólną zabawę z Ekspres Losami, co poniedziałkową zresztą. Dzisiejsze losy zakupiłem w czwartek razem z premierką Happy siedem siedem. Taka sytuacja. Nie wiem, czy miałbym czas to zrobić to później, więc już skorzystałem z okazji. Miał być pakiet, miał być system, ani tego, ani tego nie ma. Za to jest inny system, taki, że każdy los był wy-, wydrukowywany jakby pojedynczo po kolei, tak? Czyli teraz mamy osiemnaście losów, bo już nie ma Vegas. Po kolei leciały z maszyny, że tak powiem. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czy może coś się odblokuje? Zapraszam. No to przed nami pierwszy los. Ułożyłem je dzisiaj nominalnie, że tak powiem, czyli wszystkie będziemy sobie robić za dwa złote, za pięć i za dziesięć po kolei. Pełna skarbonka na pierwszy ogień. jedenaście, dwadzieścia trzy nie ma, siedem i dwanaście nie ma. Los mamy przegrany. Szybka piłka. Teraz tak, sakwa jest jedna, sztabki są dwie i piłki są dwie, czyli standardowo pięć symboli, niestety wygranej nie ma. dziewięćdziesiąt dwa złote wkład, no bo tak jak już mówiłem, Vegasa już nie ma. Szybka kasa teraz. Diament brak, wiśnie są, serducha nie ma, dolarek jest i koniczynka jest. Nic się nie połączyło ze sobą. Dalej. Gorąca kasa. dziewięć i trzydzieści. Lecimy z tematem trzydzieści pięć, trzydzieści osiem. O, jest trzydzieści pięć. Dobrze. dwadzieścia osiem nie ma. czterdzieści, dwadzieścia sześć. Nie ma. pięć, dwadzieścia. Nie ma i dwadzieścia pięć. Nie ma. Także najprawdopodobniej jedna papryczka, góra dwie, ale no to nic to nie przynosi. Dobrze, przed nami krzyżówka. Ekspres. Zaczynamy. Jan. I, A, N. O proszę, co za strzał od razu mamy. Jar. I, A, R. Jest. O kurczę. Por. P. O, literki O nie ma, także gryzmak koloru czerwonego i wykreślam wszystko z literą O. Bo wiadomo, że już takie się wyrazy nie utworzą. I sporo poszło. Pocztam też pusty. Dobrze, puls. P, U, L. Nie ma S. Nie ma niestety. Czegoś jeszcze nie będzie tu z S? Nie. Sol nie będzie. Ada. A, D, A. Jest. O, moi drodzy, będzie wygrana. Mamy trzy słowa. Dawid. D, A, W, I, D. I mamy czwarte słowo, czyli jest dziesięć złotych. Bardzo lotto hojne. Cynk. Nie ma C. Do skreślenia i zostaje co? Marketing. M, A, R, Nie ma K. Nie ma. No, ale wygrana jest dziesięć złotych zaliczone. No i ekstra pieniądze. To kiedyś były pewniaki. Od razu zmieniam na zielone, żeby nie było. sześćdziesiąt i trzydzieści dwa. Nie ma. czterdzieści pięć, trzydzieści trzy. Nie ma. pięćdziesiąt dziewięć. Brak. sześćdziesiąt cztery, siedemnaście. No tak wszystko oczywiście wycyrklowane, żeby było obok. osiemnaście i cztery. Nie widzę. I czternaście. Nie ma. No, pusto, niestety. Także kolejny los przed nami. Słówka. Nil. Nie ma literki I. Także do skreślenia jest coś jeszcze z I. Tak, kapucyni na końcu. O. I siarka, czyli tego też nie będzie. Max. Nie ma literki M do skreślenia. Hematyt też zatem do skreślenia. Jazz. Ale jazz. G, I, A, Z, Z nie ma. Z do skreślenia, do skreślenia, zatem szyby też nie będzie. I co zostaje? Uncja i korupcja. Dajmy sobie spokój, bo nawet jak się trafią, to i tak tylko dwa słowa. Ok, także przed nami teraz czterolistna koniczynka. czterdzieści sześć, dwadzieścia trzy. czterdzieści sześć nie ma. dziewiętnaście, czterdzieści jeden. dziewiętnaście nie ma. trzydzieści osiem jest. trzydzieści siedem jest. dwa jest. O, moi drodzy, stuwa wisi w powietrzu, a jest trzydzieści osiem. Teraz tak osiem nie ma i trzydzieści jest, jedynki nie ma. O, to też wiecznie pusty los. No i kończymy. Zmiana gryzmaka na worki z kasą. siedem. Szukamy siódemki, nie ma. czterdzieści sześć. O, jest dycha. No, worki ostatnio widzę, że to one wygrywają. sześć, trzydzieści cztery. Nie ma. trzydzieści trzy, trzydzieści dwa. Nie ma. dwadzieścia cztery i siedemnaście. Nie ma. Dyszka jest. Także co mamy? dwadzieścia złotych z, jakby z pierwszego pakietu, nie? Takiego ala pakietu. No dobra. Nie chcę być inaczej. Pełna skarbonka. jedenaście i sześć nie ma. siedemnaście nie ma. osiemnaście nie ma. Szybka piłka. Teraz tak, koszulka jest tylko jedna. Worek jeden, drugi, czy tam sakwa i gol. Dwie sztuki, no to tak samo pięć. Nie pamiętam, kiedy coś w tej szybkiej, pi-, szybkiej piłce wpadło. I kasa też szybka. Szybki pustak to będzie. O, może będzie dwa złote, karty i koniczynka. Nie, niestety, nawet tego nie dali.
Dobra, kolejne papryczki. czternaście dwadzieścia. Szukamy zatem. czternaście dwadzieścia nie ma. dziewiętnaście dwadzieścia siedem. Jest dziewiętnaście. trzydzieści sześć. Dobra, druga linia. trzydzieści jeden siedemnaście. Nie ma. trzynaście szesnaście. Nie ma i osiem. Nie ma. Oj, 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 dużo tych pustaków. Chyba że jakiś jeden rarytas tutaj ozdobi odcinek. Lis. L i sy mamy. Od razu też od trafienia, to może też będzie dyszka. Lesko. L, E, S, K. Nie ma O, tak jak w tamtej. Czyli do skreślenia, do skreślenia. Tutaj Togo. Ceremonia, Isos, Dok. O, połowa, połowa tych poszła. Bar, B. Nie ma A. M. Czyli Senegal, las. Ojeju. Ada. Neon. N, E. Aha, też O nie było. Dobra. Tym razem pusta krzyżówka. Zostają ekstra pieniądze, słówka czterolistna i worki z kasą. Dobra, zielony gryzmak. sześćdziesiąt czterdzieści osiem. Oboki oczywiście. czterdzieści siedemnaście. Nie ma. trzydzieści dziewięć. Też oboki. Masakra. sześćdziesiąt jeden czterdzieści cztery. Nie ma. dwadzieścia sześć sześćdziesiąt dwa. dwadzieścia sześć sześćdziesiąt dwa. Nie widzę. I czterdzieści siedem. Nie ma. No się te ekstra pieniądze zaczarowały. Jak dawały prawie zawsze, to teraz nic. Dobra, kolejne puste słówka zapewne. Jedziemy san, sy, a. No, nie ma literki N, także zaczyna się coś jeszcze z N. Anakonda. O, powiało grozą. Teraz udo. Albo się udo, albo się nie uda. Nie ma U. I dobra, nie ma więcej U. Dalej blat. Blat. Nie ma literki B, także Brema, Bielno odpada. Kraj. Kry. O, mamy kraj, dobra, ale to pewnie będzie jeden. Efekt. F, E, K, T, drugi. Co tam dalej? Potomek. P, O, T, O, M, E, K. Jest! Moi drodzy, słówka z wygraną. Jeszcze klepisko. K. Nie ma, nie, nie ma nic, nie? Dobra, nie ma literki L, także skreślamy pięć złotych zaliczone.
Czterolistna koniczyna teraz przed nami. trzydzieści siedem, dwadzieścia sześć, trzydzieści siedem nie ma. jeden, trzydzieści dwa, jeden, trzydzieści dwa mamy, mamy. trzydzieści trzy mamy, o kurde, już mi ciepło. trzydzieści cztery nie ma. Pięknie. czterdzieści jeden jest, dziewięć jest, dwanaście. Nie ma, aż dziwne. czterdzieści trzy nie ma i czterdzieści cztery jest, trzydzieści osiem mamy, trzydzieści sześć mamy, no i czterdzieści sześć pewnie. O, jednak jest. Szok i niedowierzanie, pięć złotych w koniczynce. Dobra, i zostają worki z kasą. Ostatni los na dzisiejszym odcinku. sześć i siedem, jest siedem, proszę bardzo, jak te worki sypią, nie? Szkoda, że to zwroty, no ale jest. trzydzieści jeden, szukamy, może jakiś rarytas tutaj się skrył. Nie ma, czterdzieści osiem, trzydzieści siedem. O, oczywiście wszystko pomiędzy czternaście i dwadzieścia dwa. Nie ma. Trudno. No, tak więc pięć losów na osiemnaście wygranych. Znowu powyżej tej średniej niby reklamowanej, no ale nic spektakularnego wydrapać czy tam wykreślić się nie dało. dziesięć złotych krzyżówka, dziesięć złotych worki z kasą to jest dwadzieścia, tutaj w tych pozostałych losach po piątce, czyli jest trzydzieści i kolejne worki dycha, czyli na dziewięćdziesiąt dwa jest czterdzieści. No szkoda, ale zabawa była, no to też jest w cenie, nie? Jak wiecie. Ok, także do pomnożenia na jutrzejszym odcinku, na który Was serdecznie zapraszam. Bardzo dziękuję za obecność.